W dniu dzisiejszym rozpoczęliśmy wykonywanie w Powiatowym Szpitalu Puckim złożonej procedury zabiegowej endoskopowej o nazwie E C P W, a dokładniej nazwy endoskopowej wstecznej cholangiopnkreatografii. Procedura bardzo zaawansowana endoskopowo, ponieważ wzrasta liczba osób chorujących na kamicę pęcherzyka żółciowego, a w tym jakiś znaczny procent na kamicę dróg żółciowych. W najbliższym czasie będziemy wykonywać zabiegi w trybie ostrym, ponieważ jednym z głównych przykładowo wskazań do wykonania pilnego endoskopowej wstecznej cholangiopankreatografii jest ostre zapalenie trzustki o tle kamiczym lub zapalenie dróg żółciowych. Ta procedura jest niezbędna, aby ją wykonywać prawidłowo w określonych warunkach infrastruktury, przy określonym sprzęcie, a co najważniejsze z wykształconym personelem. Tak nam się udało dzięki dużemu zaangażowaniu pani prezes tego szpitala i ordynatora oddziału chirurgii ogólnej. Szpital jest skoncentrowany, aby rozpocząć tą procedurę.